Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, jeden dzień na słońcu, jeden dzień popływałem, pokazałem wam studio z drugiej strony, <laughs> pokazałem wam, jak wygląda ta plaża od strony wody. To znaczy, ja najbardziej lubię tą formę, czyli najbardziej lubię podchodzić cały ten tłum od strony morza. Nie wiem dlaczego, ale tak wolę. Jak rekin. Po prostu, jeżeli mam być plażowiczem, siedzieć z tymi wszystkimi osobami tam gdzieś na kocyku pomiędzy, ja rezygnuję z takiej rozrywki, wolę posiedzieć z wami, wolę ponagrywać. Zresztą opaliłem się wczoraj tak mocno i znów jestem poparzony i każdy centymetr odsłonięty skóry na słońce wystawiony dzisiaj to po prostu boli, także odpuszczam plażę, odpuszczam ten młyn. Wiem, że forma tego... Jezu. Dzieci na popsutych motorach. Tak, te miasto żyje, jak jest słońce strasznie. Słuchajcie. O, widzicie jaki samolocik? <laughs> Masakra. Bardzo jest mi miło i przyjemnie czytać, że wolicie moje własne interpretacje od przygotowanych źródeł i tak dalej. No, kurczę, nie ma chyba większej satysfakcji dla autora. Naprawdę dziękuję. Dzisiaj postaram się właśnie połączyć wszystko w jedno, dlatego zrobimy niedzielny odcinek ekstra. Dam wam dzisiaj własną interpretację ogólnych wydarzeń, tak na serio. Dam wam dzisiaj kawałek materiału, który już znacie, który chciałbym, abyście przestudiowali po raz kolejny, tym razem z linkiem, z opisem, ze źródłem, żebyście wrócili na spokojnie, bardzo sobie to jeszcze raz przeczytali, gdyż jest to jedna z najważniejszych elementów składania w przyszłości spisków. Każdy na moim kanale powinien być jakby zaznajomiony z tą wiedzą, a na koniec zrobię jeszcze coś, czego nie robiłem jeszcze nigdy na odcinkach, czego wam jeszcze nie pokazywałem, ale przeprowadzę doświadczenie fizycznie, coś wam pokażę. <laughs> Także będzie fajny odcinek, a teraz lecimy z materiałami i z tym, co chcę powiedzieć. Dlatego nie łapię na razie za źródła, tylko zacznę od słów. Nie istnieją już ludzie, którzy na chwilę obecną wątpią, że coś się dzieje na świecie. Tyle, ile gatunków filmów w świecie Hollywood, tyle, ile ludzkich uczuć, moi kochani, tyle mamy dróg wiedzy alternatywnej które wytaczają nam szlaki do prawdy. Kto jaką drogę prawdy wybrał, kto jaką drogą idzie, jest nieważne. Ważne, że wszyscy zmierzamy do jednego celu. Nie zwalczajmy się po drodze. Uzupełniajmy się naszymi teoriami. Wtedy odkryjemy wszystko bardzo szybko, bo będziemy otwartymi umysłami. Moją teorią na dzisiaj jest wytłumaczenie wam wszystkich nazw jednocześnie za pomocą jednej wizualizacji. Słuchajcie. A więc tak. Wielki reset. Wielki potop. Armagedon. Zagłada. Koniec cywilizacji. Nowa epoka, nowa era, nowy ład. Zestaw nazw próbujących wytłumaczyć zdarzenie, które najłatwiej jest podłożyć do porodu kobiety i do narodzin nowego człowieka. Nie klasyfikujemy dzisiaj dobra i zła. Nie rozważamy, czy same narodziny to coś dobrego, czy złego. Nieodzewną częścią narodzin jest śmierć. Dualność, odwrotność znamy, pamiętamy, jak nasze umysły muszą postrzegać rzeczywistość. Rzeczywistość, którą dzisiaj troszeczkę zachwiejemy. Moi kochani, wielki poród i próba zgadnięcia, ile czasu Matka Ziemia jest w ciąży. W postrzeganiu naszej rzeczywistości, naszej matematyki, naszego łapaniu czasu za pomocą zegarków podzielonych na 12 części, jak 12 zodiaków, jakże błędnej w rozliczeniu wszechświata. Moi kochani, za pomocą tej miary czasowości, w której dorośliśmy i wykształciliśmy się, możemy mówić o 12 miesiącach, latach, 3, 5, 24 miesiącach, jak słoń. Możemy podstawiać to do najbardziej wyszukanych gatunków, rodzajów zwierząt, gadów, ssaków, płazów. Możemy szukać, próbować, interpretować. Ale weźmy sam poród, samą ciążę. Zmiany, jakie zachodzą w kobiecie, gdyż jesteśmy istotami ludzkimi. Najłatwiej będzie mi obrazować na przykładzie ciąży kobiecej, która trwa 9 miesięcy.
Tutaj zaznaczam, że nasza matka Gaja, Ziemia, może całkowicie inaczej niż my postrzegać czas, matematykę i to wszystko. My tylko próbujemy ją obliczyć, ona wie, jak to zrobić. Kiedy ciało matki zachodzi cudu zapłodnienia, kiedy ciało matki przygotowywuje się do wykarmienia wewnątrz nowego życia, przybiera na wadze, zbiera minerały, substancje, informacje, bodźce, sygnały, emocje, odczucia, wrażenia, pewnie i obrazy. Nie o tym chcę mówić. Chcę mówić o tym, jak zmienia się ciało mamy i jak zmienia się nasz świat. Postępuje to w ten sam sposób. Rodzi się nowy człowiek. My, jako komórki całego organizmu mamy, nieważne gdzie się znajdujemy, nieważne czy jesteśmy w wielkiej matce okiem, językiem, transporterem krwi. Nieważne czy pracujemy na magazynie sortowania jedzenia, witamin od minerałów, trucizn. Nieważne czy pracujemy w oczyszczalni ścieków, która to zajmuje się wydaleniem fekali ze społeczeństwa, miast organizmów. Mylę się, gdyż pogubiłem się w anegdocie. Poród człowieka, ciało człowieka, system człowieka i odzwierciedlenie systemu społecznego. Rozumiecie mnie? Nie klasyfikujemy tutaj, czy istota, która teraz właśnie się narodzi, będzie dobra, zła. Wszyscy jako jednostki, jako komórki, jako ludzie jesteśmy cząstkami tego samego organizmu. Ja rozumiem. Ja nawet wybaczam ludziom, którzy patrzą jednostkowo. Ludzie, którzy patrzą tylko regionalnie, patrzą tylko jak jego ogród, jak jego podwórko, jak jego miasto, nie interesując się o całości narodu, nie interesując się o całości gatunku, planety, mamy. Ci ludzie, o nic ich nie winię, nie oskarżam, byście rozumieli, są mistrzami w robieniu tej jednej małej rzeczy. To są je pojedyncze komórki.
Bez tych komórek pojedynczych pojawią się choroby. Pojawią się, napięcia społeczne. Pojawią się niedogodności, niedociągnięcia. Pojawi się katar, gorączka, ból. Człowiek na dzień dzisiejszy, na przykład w kręgach ezoterycznych, mówimy o wielkiej burzy, wzrostu świadomości i przebudzenia, o intelektualnym wzniesieniu się człowieka na poziom istoty wyższej, lepszej, bardziej zbliżonej do Boga. Naukowcy dziś mówią o cyborgach, o robotyce, o nanotechnologii, o udoskonaleniu tego, co natura stworzyła perfekcyjne i doskonałe. Okultyści, sataniści, bracia w zakonie, w różnych to spódnicach, w różnych to nazwach i religiach mówią o narodzinach człowieka antychrysta, o narodzinach wielkiego Pana, który poprowadzi swą trzodę, bla, bla, bla. Jeszcze inni spiskowcy, foliarze i teoretycy mówią o wielkim resecie, o wielkim przyrodniczym kataklizmie. Następni mówią o burzy słonecznej, wyjaśniając to za zawiłe równania matematyczne, fizyczne, kąta padania promienia słonecznego i tak dalej, i tak dalej. Kiedy ta magnetyczna burza miałaby do nas dotrzeć, jak miałaby wpłynąć na nasze sfery magnetyczne, ezoteryczne, fizyczne, mentalne, banalne, takie, nie takie. Rozumiecie? Każdy spiskowiec lub każdy, kto należy do jakiegokolwiek stada, powiem to brzydko i brutalnie, każdy, kto identyfikuje się dziś z jakąś grupą, ideologią, mówi o tym samym, o wielkich narodzinach czegoś nowego. Ja mówię o wielkich narodzinach istoty ludzkiej, jako wielkiego organizmu wydanego przez nową matkę, Ziemię, Gaję. Nie klasyfikuję tego jeszcze, nie oceniam tego, nie wydaję żadnych wyroków, werdyktów, czy to będzie dobrze, czy to źle. Staram się opisać wam, jak staram się to postrzegać. Najważniejsze elementy w waszej matce, geny, komórki, informacje, wydarzenia, miłość, dobroć, piękno, czyny wasze codzienne. To sprawi, że zostanie to przez matkę przekazane do nowego człowieka. W sensie wielkiej ideologii, którą wam próbuję tutaj zarysować dzisiaj, musicie zrozumieć, że należy stać się przyczyną zmiany na dzień dzisiejszy.
A więc komórką jedną nam tryliard w ciele matki, która świadomo, źródło, ogólna mądrość zadecyduje, abyś został przekazany do nowego człowieka, który właśnie ma się narodzić. Pamiętajcie, że cała reszta spłynie z wodami porodowymi, a skoro nastają narodziny, wkrótce osoba, która wydała nowego człowieka na świat, czyli w tym momencie świat jako matka musi umrzeć, musi oddać ostatnie tchnienie, by zrobić miejsce dla nowego. Jak długo ta transformacja będzie trwała? Kiedy nastąpi poród, który możemy tutaj wyobrazić sobie do wielkiego potopu wód porodowych, nawet jeśli, mówiąc bardzo kolokwialnie, jeżeli nawet nie mówimy tutaj o zniszczeniach i katastrofach, jakże możemy dziś nie sumować w liczbach całego świata pokrzywdzonego przez covidiozę, pokrzywdzonego przez służby medyczne, czyn człowieka, aspekt przyrodniczy. Każdy rejon świata na równiku, po kolei dotyka to samo. Powódź, wulkan, tornado, HAARP, powódź, wulkan, tornado, klęska. Kiedy sumujemy liczby po ostatnich dwóch, powiedzmy, latach, liczby stają się zastraszające. Jak będziemy mogli to opisać? Jak będziemy mogli się czuć? Kiedy w 2025 podsumujemy efekt działań 5 lat, całego tego porodu, czy będziemy mogli mówić dopiero o ciąży? Czy o porodzie powiemy dopiero, kiedy 50% przynajmniej społeczeństwa straci domy, majątek i tak dalej, życie, prawdopodobnie sens życia to jest gorsze, bo kiedy tracimy sens życia, kiedy tracimy bliskich, kiedy tracimy wszystko, na czym nam zależało, choć nieważne jak wielką iluzją by to było, nam na tym zależało, po to żyliśmy, to były nasze zabawki, straciliśmy je, zostaliśmy złamani przez życie, przez świat. Nie wszyscy się budzą, nie wszyscy powstają, niektórzy zostają w piekle dni, przeszłości, marzeń. Ona mnie zostawiła, wciąż piję, straciłem dom, straciłem biznes, straciłem wszystko, po co mam żyć dalej? Załamani, wyczerpani, martwi za życia, niezdolni już do kolejnego powstania, do kolejnej rewolucji. Ile tych rewolucji za życia? 40 lat, 40 upadków. Wielki poród. Człowiek. I tutaj skupiam dalszą część wypowiedzi, bo jak to widzicie, kiedy człowiek leci na freestylu, to połowa odcinka poleciała, a ja nawet nie sprecyzowałem jeszcze mojej myśli i nie doszliśmy do meritum odcinka, a bardzo mi zależy, żeby dzisiaj zaprezentować wam też te doświadczenie. Także <sighs> masakra, nie? Może soczku.
Popracuję też, obiecuję, moi kochani, popracuję też nad formą relacji na żywo, popracuję też nad formą wyjazdów, popracuję też nad formą robienia tego. Mam już, ogarnąłem sobie ten GoPro, także to wszystko rośnie, to wszystko się buduje, ale też zajmuje czas, moi kochani, także cierpliwości i proszę, dopingujcie mnie i motywujcie. Staram się jak najbardziej mogę. Wiem, że nie wyszło to najlepiej wczoraj na tej plaży, ale ja też obawiam się o telefon, o sprzęt i tak dalej, i tak dalej, więc muszę być bardzo ostrożny i nie popełnić głupoty, bo na morzu jeden ruch i wywracam kajak, a żeby go odwrócić z powrotem telefonu może już tam nie być na tym moim śmiesznym chwytaczku, także wybaczcie mi za wszelkie nie ten. Teraz wracamy do... Słuchajcie, wracamy do postu, który był już u mnie na grupie, ale to znaczy był już u nas na kanale i ci, co jakby oglądają, znają już. Dzisiaj dostaniecie opis, link do tego, żebyście mogli to jeszcze raz przeczytać. To jest bardzo ważne, żebyście zrobili to na spokojnie, zastanowili się nad tym bardzo głęboko. Ja przeczytam tylko końcówkę dzisiaj, żeby was wprowadzić w klimat mojego doświadczenia dzisiejszego, tak? Także użyję części tego postu, post dostajecie w całości. Piramida NWO. Ważne, to jest bardzo ważne. Musimy wrócić i przedyskutować to jeszcze raz, bo słuchajcie, pewne perełki zakopują się pod masą moich filmów, pod masą informacji, a fajniej po czasie wam wyszczególnić, że my już dawno o tym mówiliśmy, my już dawno to wiemy, nie? Także daty na moich filmach bronią się same. Sam człowiek ze swoją strukturą energetyczną w piątym wymiarze. Dużo było o energii, o tych kablach, o grafenie, o technologii. Będzie za chwilę odcinek o cyborgach, robotyce i tym wszystkim. Wszystko w przygotowaniu, jakby to się wszystko łączy, ale pozwólcie, że w poszczególnych odcinkach będę się skupiał na danym temacie. Symbol celowo wypaczony, postrzegany i interpretowany jako emblemat typowo masoński, gdzie figura wszechwiedzącego oka pełni rolę orwellowskiego systemu kontroli. Symbolika piramidy jednak znacznie wykracza poza oznaczenia stowarzyszeń i sprowadza się do samego człowieka. Ludzka struktura energetyczna ma postać piramidy ze ściętym wierzchołkiem, z kwadratową podstawą podzieloną ukośnym krzyżem i tym samym dzielącą przestrzeń człowieka na cztery części, sfery esencji, które mają objętość w kształcie trójkąta. Ludzkie ciało poprzez mózg emituje wielokolorową biosferę. Odłączony wierzchołek piramidy znajduje się około pół metra nad głową. Na szczycie piramidy rodzą się myśli i znajduje się osobowość człowieka, która jest wyrazem wolnej woli i dokonuje wyborów między naturą zwierzęcą a duchową. Dokonuje analizy i gromadzi doświadczenia. Odstęp między wierzchołkiem a ściętą piramidą to pole świadomości.
Szczyt piramidy to rodzaj anteny, która non-stop odbiera myśli. Myśli są falami odbieranymi z zewnątrz. W ramach odpowiedzi mózg wysyła impuls do osobowości poprzez pole świadomości. Dusza ludzka, którą można zlokalizować w okolicach splotu słonecznego, to prawdziwa antymateria i wkracza rozwijającą się strukturę człowieka ósmego dnia po narodzinach ciała fizycznego. Pomiędzy duszą a osobowością znajduje się srebrna nić. Moc łączenia tych centrów jest dana człowiekowi w celu ich stopienia. Ta moc jest w rzeczywistości mocą uwagi. Osobowość aktywuje te programy, których daje siła swojej uwagi. Jeśli zwraca większą uwagę na materialną egzystencję, wtedy moc zostaje użyta na zatrzymanie i rozwój materialnego systemu. W rezultacie po śmierci fizycznej osobowość staje się częścią informacyjno-śmiertelnego systemu materialnego. Jeśli zaś osobowość kierująca swą uwagę ze strony duszy, w efekcie następuje zmiana jakościowa struktury energetycznej człowieka. Dwa centra łączą się i powstaje zupełnie nowa istota. Istota światła duchowego, boski człowiek. Al-Arata. Symetrycznie figury geometryczne, takie jak piramidy, są akumulatorami energii. Niezależnie od substancji, z jakiej zostały zrobione, wszystkie struktury piramidalne, nieważne czy stworzone z kamienia, czy żywej materii, mają tendencję do gromadzenia i przekazania energii drugiego promienia. Miłość, mądrość, żeński i męski aspekt boskości. Dlatego też często ich kształty stosowano w budowach skalnych, piramidach. Piramidy mezopotamskie, ziguraty, buddyjskie stupy i starożytne wieże były odpowiednikiem kosmicznej góry, mającej wyrastać z centrum świata, a więc podkreślały uniwersalną ludzką potrzebę ponownego zjednoczenia się z Bogiem. Ich pozycje w stosunku do kardynalnych punktów i układu Słońca, planet i gwiazd sprzyjają gromadzeniu energii kosmicznej. Orgonity i inne piramidalne figury naśladują strukturę energetyczną człowieka i są zewnętrzną alternatywą mającą za zadanie jej wzmacnianie czy uzupełnianie. Tutaj bardzo szybko cichaczem wtrącę wam informację, że takie piramidki powinniście tworzyć w swoich domach. Powinniście zająć się klatkami Faradaya, powinniście zrobić foliarskie tematy. Po co? Tylko i wyłącznie po to, że jesteście publicznością polskojęzyczną i bardzo mi zależy na waszym zdrowiu. Bardzo zależy mi na tym, żebyście nie słyszeli pisków, szumów i żeby wasze umysły nie mogły być programowane. Pewne urządzenia odbijają wszelkie fale, wszelkie włączone słupeczki powbijane wszędzie, wszędzie zakopane kable i cała ta energetyka magnetyczna, cała ta energetyka, którą delikatnie opisuję, żeby nie narobić bałaganu za dużego na internetach, jesteście w stanie się przed tym bronić. Sprawdzajcie to, co wam właśnie podałem.
Symetryczne figury geometryczne, takie jak piramidy, są akumulatorami energii niezależnie od substancji, z jakiej zostały zrobione. To było. Wszechwidzące oko to symbol mocno zniesławiony według starych włoskich wierzeń. Złe oko ma przychylność, nieszczęście i rzucać urok. Według muzułmanów zawiść wywołana przez złe oko zapełnia grób i jest przyczyną połowy zgonów rodzaju ludzkiego. Przesądy te prowadzą do mitu szczególnie niebezpiecznych oczu starszych kobiet, dawniej wiedźm, które tym samym nawiązuje do pierwiastka żeńskiego, a więc podświadomości tego, co wypierane w niektórych tradycjach. Oko prawe odpowiada aktywności przyszłości, pierwiastek męski słońce, lewe zaś bierności przyszłości, pierwiastek żeński księżyc. Jak widzicie, jak odwracane jest w wielu różnych tych. Dobra, słuchajcie, link do tego wszystkiego dostaniecie. Zrozumienie tego, co ja do was dzisiaj mówiłem, ale to mi się, kurde, wszystko wydłużyło, a odcinek już się kończy. Muszę się brać za eksperyment. Dobra, mam nadzieję, że wam się to wszystko spodoba. I mam nadzieję, że zrozumiecie mnie, co ja do was dzisiaj mówię. Dobra, musimy zamknąć okno. Tak jak myślałem, telefon jest na skraju przegrzania i wyczerpania. Nie wiem nawet, czy odcinek doleci do samego końca, ale zobaczymy. Dobra, teraz spróbujemy zrobić małe podłoże do mojego dzisiejszego eksperymentu. Ja to się troszeczkę przygotuję, żeby to miało dla was odpowiedni efekt. Mam nadzieję, że taka technika będzie w zupełności wystarczająca. I tak, rozmawialiśmy o energii, rozmawialiśmy o pewnych strukturze piramidalnej.
Tutaj chciałbym Wam pokazać teraz efekt piramidy, czyli piramida bez struktury, ze ściętym tym, tak jak widzicie. Nie jest to nic trudnego do zrobienia. Możecie to sami stworzyć takie coś. No i zapraszam wszystkich serdecznie do... Hop. No i witam Was wszystkich z powrotem. Słuchajcie, każdy z Was może sobie stworzyć taką oto piramidkę. Naprawdę nie jest to nic trudnego do zrobienia. Podstawa taka sama, sklejamy boki. W internet wpisujemy, jest to piramida odwrócona bez czubka. W internet wpisujemy hologram i rozbijamy tą teorię na części. A ode mnie tylko zastanówcie się, jaki człowiek się rodzi, czym będzie ten nowy człowiek i jak będzie to wszystko wyglądało. Do zobaczenia w komentarzach. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.